Siemano widzowie, tak K K F. W tym odcinku, naszym pierwszym, w tym poradniku pokażę wam, jak przesłać no piosenki do, do G T A, własne piosenki do G T A. Na początek piosenki mamy na pulpicie, przykładowo byle jakie, w folderze, jakich jest za dużo. Dajemy start, potem do, moje dokumenty wciskamy, dajemy, wchodzimy w folder G T A User Place, G T A San Andreas User Place, User Tracks, wchodzimy w to. Tutaj wybieramy te piosenki, wszyściuteńkie, albo ile tam kto chce i przesyłamy. Wysłało mi się. I tu już są piosenki. No i już tyle, możemy nawet sprawdzić. G T A. Ja nie będę sprawdzał, nie chce mi się. To więc żegnam was takim cichym akcentem i na razie.